Dzień dobry, dzień dobry, cześć dziewczyny, witam w kolejnym dniu. Mamy poniedziałek, 7 grudnia. Wow, jak ten czas szybko leci. Wczoraj był bardzo, bardzo, bardzo szybki i krótki vlogmas, a dzisiaj jestem już na pełnych obrotach, już posprzątałam, zjadłam śniadanie. Właśnie robię sobie kawę, postawiłam jedno pranie i przycupnęłam tu przy toaletce, bo chcę sobie buzię wypielęgnować. Jak ja tak zazwyczaj mam, <coughs> jak rano wstanę, to pierwsze co, zapomniałam, że nie w twarz, tylko na ręce, to pierwsze wstanę, to oczywiście mycie ząbków, wymycie się, posprzątanie i dopiero później na samym końcu, jak sobie wszystko porobię, to sobie siadam przy toaletce i zabieram się za pielęgnację. Choinka już jest ubrana, jak widzicie, robi taki klimat świąteczny, naprawdę. No nie jest za duża, ale my też nie chcemy za dużej. Mieliśmy parę lat temu, jak kojarzycie z vlogów, to mieliśmy żywą choinkę zazwyczaj i ta choinka była duża, no ale teraz no niestety nie ma takich możliwości, bo jest tutaj za dużo zabawek. No dobra, więc zaczynamy nowy tydzień. Słuchajcie, jutro jadę na Lumpex w Tarnowie. Otworzyli po tej przerwie całej covidowej z powrotem Lumpex i mam nadzieję, że coś fajnego znajdę. Ten Lumpex za piątaka, dziewczyny. Weekend spędziliśmy szybko, intensywnie. Była właśnie u nas Kasia z córką. Posiedzieliśmy, pobawiliśmy się. Wiecie, jak to jest, jak się spotykają znajomi, z którymi zawsze jest o czym gadać, no to czas leci. I tak było w sumie ostatnio też nawet, jak zaprosiliśmy do nas Patrycję, pozdrawiam Cię kochana, Jacka, pozdrawiam Cię też, bo wiem, że oglądasz, i Julkę, i powiem Wam, że naprawdę bardzo fajnie, fajnie, że udało się nam po prostu spotkać, tak na żywo poznać i zawrzeć nowe, fajne znajomości, bo naprawdę są to ludzie przesympatyczni, z którymi jest o czym gadać. I nawet to powtarza mój mąż, Staszek Jacku, że bardzo się cieszymy, że Was poznaliśmy i że możemy ten kontakt utrzymywać, bo jest po prostu, rozmowa się klei, jak to się mówi. <clears throat> Dobra, to teraz Kolejna warstwa pielęgnacji. Nałożę sobie ten kremik z witaminą C z The Body Shopu, bo to już mi tak fajnie wchłonęło. I dzisiaj, plan na dzisiaj jest taki, że muszę wymalować takie półeczki dwie. Mąż będzie robił. Jedna tutaj, z tej strony właśnie, tak jak Wam kiedyś mówiłam, <clears throat> pod tą wysoką półką, tylko że ona jest taka wąska, tak żebym postawiła, słuchajcie, właśnie tak nawet taką pielęgnację, którą chcę używać codziennie i żebym o niej nie zapominała. Takie typowo, wiecie, wąska, wąska taka półeczka i tutaj na szafę i na szafę, na ścianę, żeby po prostu nie zapominać o najważniejszej pielęgnacji. A ta druga półeczka to jest półeczka dla mojego męża pod, jak się nazywają, pod takie te kolekcjonerskie motorki. Takie, wiecie, miniaturki motorów. No, także dobra, idę, bo słyszę, że mi się kawa zrobiła. Jeszcze Wam chciałam pokazać, jaka dzisiaj piękna jest Antosia. Jak aniołek. Słuchajcie, założyłam jej sukieneczkę taką białą z Pepco, którą w zeszłym roku kupiła moja mama właśnie na okres świąteczny. Dobrze, to nie.
Babcia.
Babcia Ela kupiła, tak? Sukieneczkę białą w zeszłym roku, ale w zeszłym roku no niestety była dużo, dużo, dużo za duża, więc teraz jej założyłam. Ja wiem, że dzieci szybko brudzą, to jest biała sukienka, ale od jakiegoś czasu wychodzę z tego założenia, że ona ma bardzo dużo fajnych ciuszków, zresztą ja też. I kiedyś robiłam tak, że takie ładniejsze ciuchy zostawiało się gdzieś na przysłowiowe wyjście. No ale że wszyscy teraz wszędzie siedzimy w domach, to w domu też można pięknie wyglądać. I to jest taki... O, to zmienimy już, patrz. Loczek piękny. Aniołek mój. Jesteś mój aniołek? Piękna jest ta nasza Tosia. Loczki wczoraj wykąpałyśmy, to sprężynki się zrobiły. Piękny aniołek. Dobra, idę jej dać pićku. Sobie tą kawę zrobię i może puzzle poukładamy? Nie, kalendarz adwentowy wyciągniemy.
No.
No. Antosia się sama chciała dobrać do kalendarza i tu roztargała, tak wiecie, pazernie, 15 już. Otwieramy teraz cyferkę numer 7. Tu jest siódemka, zobacz, Tosiu. No tu trzeba paluszek i otwórz, no. Do góry. No. O właśnie. I wyciągamy, tu chyba jakiś bałwanek jest. No, wyciągaj czekoladkę. Co jest? Pokaż mamie. Co tutaj jest za... Co to jest?
No, główka bałwanka. No to haps do buźki i miam, miam. I kolejna czekoladka jutro, tak? Dobra. No ale to trzeba czytać, a nie po obrazku. Czekaj po kolei. Pokaż, co to masz. Co tu pisze? Jest napisane. Przed świętami w mroźny ranek w lesie zjawił się bałwanek. Płaszczyk miał śniegowe płatki. Już tyle?
A ja sama.
Co robisz?
A ja sama.
Sama czytasz? No dobra, to przeczytaj mi.
Teraz. Muszę. Plaża Patoli.
Co? Przeczytaj mi. Przeczytasz mi?
No dobrze.
Dobrze, to przeczytaj.
Patoli. Mieszkali takie duże patole.
Potole mieszkały.
I ładnie do kogoś soja i kogoś.
Mechanika.
Dlaczego tu?
Pasuje? Załóż dekielek. Bo nie da się odkręcić.
Okej. Czemu się nie da odkręcić?
Bo się nie da. Masz kluczyk.
Dekel?
Dekel.
Jaki to jest klucz, Tosia?
Trzynastka.
<laughs>
Masz czternastkę.
A mam gdzie klucze?
Tak.
Cześć dziewczyny, ja właśnie jeszcze znowu kończę vlogmasa z miejsca tutaj w Lenki pokoju. Słuchajcie, dzień mi po prostu tak zleciał, że nawet nie wiem kiedy, że naprawdę nie wiem, kiedy dzień zleciał. Obiadek był przepyszny i w sumie po obiedzie położyłam się na łóżku z Antosią, bo ona się trochę potukła. No i mi się tak kimnęło, przysnęło. Teraz dziewczyny na dole szaleją, więc uciekłam do góry tutaj, żeby dokończyć tego vlogmasa i muszę Wam powiedzieć, że właśnie lepiej mi się zebrać i ogarnąć takiego dobrego vlogmasa, jeżeli chodzi o długość, te 10-15 minut, tak właśnie do godziny mniej więcej 14, bo później to się tak odwleka w czasie, jest głośno, jest szum, ja też nie chcę pokazywać, wiecie, za bardzo wszystkiego, męża i tak dalej, jak co tutaj się dzieje, jak jesteśmy wszyscy w domu. Dlatego muszę się starać nagrywać te vlogi po prostu do południa. No i przez to w ogóle, że sobie kimnęłam, przespałam się oczywiście, no to nie zdążyłam niestety pomalować tych półeczek dzisiaj, więc jutro rano się za to zabiorę. Na szczęście jutro nie muszę robić obiadu, bo został mi właśnie schab z dzisiaj. Może zrobię kaszę do tego albo ryż, no nie wiem. I coś tam, może jakąś zupkę po prostu. W ogóle na jutro jest dziewczyny też taki plan, że pojadę na te lumpeksy, więc też postaram się Was ze sobą zabrać. I tak. A dzisiaj kończę, uciekam do dziewczyn.
Bo słyszę, że tam szaleją i się tłuką. Zrobię jakąś kolacyjkę, pobawimy się troszeczkę. I obowiązki po prostu. Muszę Antosi też inhalację zrobić. Jutro też właśnie muszę jechać do apteki, bo mi się lekarstwa pokończyły. W dalszym ciągu dziewczyny ją trzyma taki mocny, mocny katar. Całe szczęście, że ona sama smarka, ładnie smarka i nie ma z tym problemu, ale boję się po prostu, żeby gdzieś to jej, wiecie, dalej tu nie poszło. Ale myślę, że jak robię te inhalacje, jak ona ładnie smarka, cały czas smarka, to nic takiego nie będzie miało miejsca. Zaraz mi telefon padnie, więc uciekam. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i widzimy się jutro.